Tak prosisz? Tak prosisz o przysmaka? Twoje koty też tak miauczą? Często?
Stanowiska bojowe.
Pani ci już da. Już ci pani da. Matka coś nie trafiła. Co?
Oczekuję na rozkazy.
Oczekujemy na rozkazy. Okej.
Wykryto siły wroga.
Jeszcze kawałeczek. No Kurfürsta możemy strzelać, on się ładnie pali. Kremliny w sumie ruskie też. Ło, tu grubo idzie, grubo, grubo. Powiem wam, nie wiem, czy jest tutaj... Inaczej, czy to jest dobry pomysł na tej flance zostawać. Dobra, lecimy w Yamato na dzień dobry. Ten Illinois.
Potrzebuję Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Odpalone Yamaciątko. To
Odeprzeć ten atak powietrzny.
To jest Worcester, tak zdążył tu blisko podejść, tak?
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski lotniskowiec.
Missouri. Missouri może mieć do mnie zasięg. Tu może być problem pod tym względem. Dawaj Kurfürsta, lecimy. Dobra, już podwodniak, nie?
Nieprzyjacielski krążownik.
Torpedy od sterburty. Torpedy od sterburty.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Torpedy od rufy.
W powietrzu, w powietrzu.
A jeszcze nie trafiłem. Jednak poszedł lewo, prawo, a nie przód, tył.
Czeka na rozkazy, odbiór.
Yamato piętnaście kilometrów. Pytanie, gdzie on ma działa? Działa ma zdecydowanie w tamtą stronę, czyli tak jakby na Slawę.
Wykryto nieprzyjacielski krążownik.
To lejemy go. Przetrafmy go.
Wykryliśmy okręt podwodny wroga.
Gdzie? Nie wiem, gdzie naloty były robione. Ej, ej, ej. Nie wlatało. Aj, aj, aj. Szkoda, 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 bo mógł być drugi raz podpalony.
W powietrzu, w powietrzu.
Panie Kremlin, czy ja mam do ciebie przestrzał? Jest, ale trzeba uciekać. Wenecja, dawaj dym.
Wykryto nieprzyjacielski krążownik. Czeka na rozkazy, odbiór.
Dziwne, jak Kremlinem... O, jest dymek, jest dymek, jest dymek. O cholera, ale jest i Sekuriu.
Torpedy od sterburty.
Tego, że ten dymek jest, jak ten dymek zatrzymałem. Skręcaj, skręcaj. Powiem tak, pod względem mobilności Des Moines na pewno jest dużo bardziej mobilny. No wiesz co, no, dostała się do szkoły, do której chciała, także myślę, że chyba zadowolona. Skoro się dostała, to uznałem, że wyniki to jest drugorzędna rzecz.
Jedna? Jedna, okej, całe szczęście. Dobra, dorwał mnie Worcester. Albo mi się wydaje. Jest, żyje jeszcze. Kurwa, jeszcze mi świeci.
Wesprzeć ogniem przeciwlotniczym. Alarm pożarowy!
Nie no, zaraz stąd po prostu popłynę i tyle będzie. A twoja też się dostała tam, gdzie chciała, Wizman?
Wykryto nieprzyjacielski pancernik.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Jeszcze żyje, nie dostało te balało ode mnie. Sit.
Naprawdę. Dobra robota.
Zaś mnie widzi spotter. Cholercia. Więc jak na złość jestem kremlinowy wystawiony jak ta lala. Kapitać. Szkoda, szkoda, bo gdyby mnie ten spotter nie wyświecił, byłoby tu ciekawie. Patrz, jaka cholera będzie do mnie strzelała.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Dobra, cofniemy się do tyłu teraz. E, jakby szło się cofnąć do przodu, nie?
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela. Skupić ogień na oznaczonym celu.
Ciofej, panie Illinois, ciofej, bo za chwilę będzie turbo buła.
Alarm pożarowy!
Uciekam. Tu Worcester pacyfikuje, cholercia jedna.
Kapitanie, Problem rozwiązany.
Tam ich Kremlin dalej żyje, tu gdzie go mogłem wcześniej fajnie spacyfikować. To mnie lotnia wychwyciła. Ale skończył się radar z Pietropawłowska. Byle ino w jego hydro nie wpaść, gdy się wychylę.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski lotniskowiec.
Gdzieś tu stałeś, kolego.
Wykryto nieprzyjacielski krążownik.
Trzeba uważać, bo Pietropawłowsk nam wyjdzie za chwilę na dziób.
Uwaga! Podaję pozycję celu. Potwierdzone przebicie. Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Porobiony.
Tak się to robi.
Nie dali mi skończyć Kremlina po raz kolejny. Piotrek, nie wiem, co żeś tutaj wymyślił, ale tak się Piotrusiem nie gra. Okay. Agir, come on.
Wykryto wrogi lotniskowiec.
Ja nawet nie zwracam na nie uwagi, także to jest lepsze, nie? Może fraga jakiegoś by my zaliczyli w tej bitwie? No nie ma, nie, nie będziemy mieli nawet fraga, nie? Come on, seven.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Pytanie, czy Yamato do nas zacznie strzelać. O właśnie, dobrze, że zerkłem. Odpalona lotnia. Ale lotnie automatycznie się gaszą, tak? Ale to chyba tylko za pierwszym razem. Troszkę wydaje mi się, że za daleki, za daleka odległość na używanie A P ków. No dziewięćset dwadzieścia cztery z O B zadaje. Dobra, skończy się może. Będzie frak? No nie, jeszcze mi go podebrali, a była naprawdę szansa. No sprawdźmy, jak się będzie prezentować strzelanie A P do Sekuriu z Illinois. cztery osiemset. Będzie frak? Tak jest, ostatni ship na mapie i mój. sto siedemdziesiąt cztery tysiące. Myślę, że chyba ładna bitewka. Także sobie zostawimy zaraz flagę do zrzucenia, do powtórzenia. sto siedemdziesiąt cztery tysiące, pierwsze miejsce dwa dwieście czterdzieści dwa. W końcu bitwa wyszła tak, jak powinna wyglądać. Troszeczkę żałuję, że Kremlina nie udało się ubić Yamato, bo Kremlin teoretycznie mógł być mój. Ta salwa w Balao, no troszeczkę tam coś mogłem lepiej pomierzyć. No a Agir teoretycznie też mógł być ściągnięty. Ileż my tu mamy?